Dwa pierwsze biegi totalnie zepsute, później poszła korekta i, i dwa biegi udane. No to oceniać, no, kibice widzieli, jak to wszystko wygląda. Żałuję tych pierwszych dwóch biegów, że, że nie przestawiłem silników tak jak, no w sumie no nie chciałem, ale że, że, że tak jak każdy mówi, że, że jest troszeczkę ta nawierzchnia inna i może być taka jak, jak mówią, a niestety ja uparcie dążyłem do czegoś innego i to był mój błąd. Udało się coś poprawić i, i najważniejsze to, że ten mecz wygraliśmy.
Sześć punktów zaliczka duża czy mała w kontekście jutrzejszego rewanżu?
To nie jest duża zaliczka, ale yy, my też jesteśmy słabym zespołem i jedziemy jutro do, do Torunia o to, żeby walczyć o złoto.